W ubiegłym roku po staraniach rodziców rozpoczęto pierwszą z długo oczekiwanych inwestycji w sąsiedztwie siódemki, czyli budowę placu zabaw. Koszt wyniósł ponad 180 tysięcy złotych. Już wtedy władze miasta zapowiadały, że to początek cyklu inwestycji. Teraz urzędnicy z leszczyńskiego magistratu przygotowują się do przetargu na budowę boiska dla siódemki. Ma zastąpić obecne, które w ramach inwestycji zostanie rozebrane przez tę samą firmę, która wygra przetarg. Postępowanie właśnie zostało ogłoszone, a firma oraz cena, za którą będzie gotowa wykonać boisko piłkarskie, ma być znana do końca kwietnia. Sama budowa planowana jest na końcówkę roku szkolnego i pierwszy miesiąc wakacji. Trawiaste boisko dla siódemki ma mieć wymiary 34 na 57 metrów i posiadać własne oświetlenie. To jednak nie koniec tego, co miasto planuje w tej okolicy. Tuż obok zrealizowany zostanie zespół boisk i kolejny plac zabaw. Będzie on przeznaczony dla uczniów zespołu szkół specjalnych. Sąsiaduje on z siódemką, ale dzieci docelowo mają korzystać z oddzielnych obiektów sportowych i rekreacyjnych. Ta inwestycja jest planowana na 2014 rok. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.